Jako, witajcie w domu. <laughs> Dziś są moje urodziny i przyjechaliśmy na pyszne śniadanko. Zaraz wam pokażę jakie. No i będziemy świętować. Tak, zaraz wam opowiem co i jak. O, tu idziemy. Tu. Przyjechaliśmy na cynamonki, moje ulubione, ukochane. Na śniadanko idealnie. どれにする？
これにしようか。
シナモンじゃねえよ、これ。
知らない。
<laughs> Więc przyszliśmy na śniadanko przepysznego cynamonka, ponieważ zażyczyłam sobie na urodziny, że chcę cały dzień jeździć w ulubione miejsca i jeść ulubione rzeczy. Stąd też właśnie cynamonka. Pimpek już zjadł. <laughs>
早い。
Tak to właśnie u nas <laughs> wygląda. Ja siedzę, robię zdjęcia, a ten wszystko zjada. Także smacznego śniadanka dla mnie, a potem idziemy w fajne miejsca. Wspaniale! <laughs> Tak wygląda malutki cynamon. Mini pikan. Dzisiaj z orzechami pikan. Pimpek miał klasycznego, ale już zjadł. <laughs> Jestem w Mujirushi i znalazłam polskie zupy Porandyckyta. Możecie o nich poczytać na moim Instagramie, a ja się bardzo mocno zastanawiam. Tutaj mamy żurek. Dziurek. Został ostatni. Mnie kusi ta zupka, chyba ją kupię. Ale krupnik też. Chyba wezmę krupnik. Zaraz zapytam Pimpka, na co on ma ochotę. Jakbyście szukali, to w Mujirushi. Skoro urodzinki i skoro moje ulubione miejsca, to musi być Animate. Tak, idziemy do Animate'a. Nie wiem, czy coś kupię, ale na pewno chcę popatrzeć na ładne życzunie i zobaczyć, co mają z Chainsaw Man. Chcę trafić pochitkę. Pochita! Tyle mamy guców. No, z Chainsaw Manem. Zostały dwa. Niech tu będzie pochita. Patrzcie, ile teraz jest smato sosi. A ja jak głupia zamawiałam z Chin. みんなに見せたかった。
スパイファミリーコーナー。
スパイファミリーも行こう。二つにしました。ピンプのおかげで。 <laughs> あ、あ、あ、あ、パワーちゃん。パワーちゃんですよ。パワーちゃん、え、これ何？バスパウダー。
スボードパウダ
パウダーだよ、パウダー。
ー、温泉。
普通に使えるやつだよね。
ええ。
じゃあパワーちゃんと、やった、やっぱそうだった、ポチタ。やったこれが欲しかったやつ。
これが欲しかったやつ。ええ、よかったね。
やったー、パワーちゃんがポチタを払う。よしよしよしよし。
あ、かわいい。
やったー、うわー、超嬉しい。
おめでと
ありがとう。
う。よかったね。
いいねしてね。
<laughs> はい。タタタク。
ありがとう。
はい。よかったね。
うわー、超欲しかった。Stacja druga, Rasimban. Ziom. Bo nas na drugim piętrze. Ty, 開けて人がなんじゃこれ。
あ、すいません。
Wyszliśmy z Rasimban, niestety tam nie można nagrywać, ale zmierzamy teraz do drugiego miejsca.
ストーカーです。
ストーカーさんがいる。
バレバレだよ。
階段やだ。
あれね。
階段ぶり。
みんなエレベーター。
エスカレーターだよ。Idziemy teraz w inne miejsce, gdzie wypijemy moją ukochaną czekoladkę i popatrzymy na ciuchy. Makko Godiva to kolaboしてる。Nie wierzę, McDonald ma kolabo z Godivą. ちょっと今度飲みたい。リンツ。Nowe menu, nowa czekoladka. うん。新しいやつするわ。
これ、
これも美味しそうけどね。これにする。クリスマスだけど、誕生日のやつないんだからさ。
いいですね。確かにね。
ね。よし、じゃあ、これにします。
行こう。
うわー、ありがとう。
おめでとう。メリークリスマス。
<laughs>
あ、そうでしょ。
メリークリスマス。
メリークリスマスでしょ。
誕生日おめでとう。
メリークリスマス。
<laughs> あとピンプのやつはジャンドゥア。
いつものです。
てか、ポーランドにないらしい。リンツのこういうドリンクは。
ドリンク。じゃあ日本に来たら飲んでください。
そう、ぜひぜひ来てね。
絶対。
飲んで。
麻薬みたいに俺。
おいしそう。よし、じゃあ写真タイム。 <laughs> Najedzeni? Szczęśliwi? Masujemy się. <laughs> Relax time.
うわ。
Ja mam teraz masaż pleców. Nie wiem, czy bym chciała taki fotel. 60 tysięcy kosztuje. Nie. 600 tysięcy, 60 manów. Chcieliśmy... Ała! <laughs> I ta. Strasznie mocno mnie, momi, momi. Kolejny przystanek. Pizza. Pepperoni. Tak. Ikimasu ka?
待った。
Idziemy. Weszliśmy sobie popatrzeć na figurki, na case'y różne i już spadamy. Zmęczeni jesteśmy. L サイズは
じゃじゃ
じゃりゃーなっちゃんのピザだよ。
ーん。
あとはこれ何？
これもあるよ。
おお、4種類ピザ。
4種類ピザ。うん。
ポーランドになかなか人気ないよね。なんか4 種類とか。
ピザハットでもないポーランド。
だいたいみんな半々とかするんだけどね。
あ、ハーフ。
あとはおお、油ピザ。
油ピザ。ミートピザ。
<laughs> あれ何？
わ
ブルゴギとかわかんない。
かんない。
うん。
肉、ミエンソです。
ミアンサ。
ミエンソピッツァ。
あとこれも来たね。
どうぞ。
撮りましょう。 Jak on nikt się nie spodziewał, że nagle po pizzy będę ja w piżamie. Słuchajcie, tak wyszło, że po pizzu były prezenty, były, wiecie, celebracje i tak dalej. Spędziliśmy super czas z mamą. Teraz wam właśnie pokazuję przepiękny prezent, jaki dostałam od mamy. Wielkiego, mięciutkiego kota z mojej ulubionej firmy, takiej, która robi, można by powiedzieć, ubrania po domu, piżamki, ale też bielizny, skarpetki. Przewspaniała firma, uwielbiam ich rzeczy i design. Fuku Fuku Nianko. No i właśnie w mojej kolekcji brakowało czegoś z trójkolorowym kotem, czyli Mikeneko. No i mama wzięła, zakupiła mi taką cudowną poduchę. Ja mam manię siedzenia, przytulania czegoś, miziania, spania z jakimś dużym pluszakiem, także idealnie wpasował mi się w moje potrzeby. Był to prezent niespodzianka. I słuchajcie, w sobotę rano pojechałam do Kawagoe, do Ani, żeby spędzić wciąż urodziny z Anią. No i nie było mnie cały dzień, nie nagrywałam tego dnia. Stwierdziłam, że już tyle razy nagrywałam w Kawagoe i tyle razy z Anią nagrywałyśmy swoje odpały i otaku patrole, że to nie ma co nagrywać.
Fajnie spędziłyśmy ten dzień, naprawdę miałyśmy super przygody. Coś nie coś opowiadałam na live'ie w niedzielę, jeżeli nie widziałeś, to serdecznie zapraszam zobaczyć sobie zapis. I dostałam też od Ani cudowny prezent. Prezent, którego się nie spodziewałam, ponieważ my już ustaliłyśmy, co sobie kupujemy i nie jest to rzecz, którą ustaliłyśmy, więc oto przed Wami cudowny, przewspaniały Gecio, figurka, na którą się czaiłam bardzo długo, figurka, która jest no, trudno dostępna. Opowiadałam o tym w niedzielę na live, więc tam zapraszam, ale jest nareszcie moja. W ten sam dzień kupiłam też tą piżamkę, którą mam dzisiaj na sobie. Jest to piżamka z Ataku Tytanów, była na przecenie, więc nawet się nie zastanawiałam, wzięłam po prostu, wybrałam zielony kolor i kupiłam, jeszcze była czarna, ale zielona mi się bardziej podobała. Są też do niej spodnie, ale jest mi tak zimno, że siedzę teraz, słuchajcie, pod kocykiem z pięknymi chińskimi panami, więc nawet nie mam co pokazywać za bardzo, co tam jest pod spodem, przebitki będą. I też kupiłyśmy sobie z Anią te same koszulki ze Spy Family. Boom troszeczkę opadł, więc i koszulki były dostępne w każdym rozmiarze. I nie wiem, kiedy ją zobaczycie na jakimś filmie, bo jest teraz tak zimno, naprawdę tak nieprzyjemnie. Jest wciąż no, południe, a ja mam zapalone wszystkie światła, żeby mnie było widać. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo <clears throat> mam tak nos zatkany, że ledwo mówię. Anyway, to była moja sobota. W niedzielę próbowałam trochę odpocząć, trochę posprzątać i też wciąż nadrabiałam telefony od znajomych, od rodziny i tak dalej. Masa tego była. I co? No i w niedzielę był live. W poniedziałek miałam lekarza i wszystkie osoby, które się martwiły, mówią od razu, że wyniki są ok. Jedynie co, to mam zalecenia, żeby się nie stresować, więc nie denerwujcie mnie. Nie no, jajcuję sobie. Lekarz powiedział, że wszystko jest ok, z tych wyników, które mam, jest wszystko ok. No ale mam tam jakieś tam swoje takie, wiecie, sercowe sprawy, które niezalecane jest, bym się denerwowała, wkurzała, więc nie zdziwcie się, jeżeli kolejna masakracja jakiegoś filmu będzie za jakiś czas. Muszę być w lepszej kondycji fizycznej, bo moje serce po prostu nie zniesie kolejnych głupot i skoków ciśnienia, jak będę się gotować na coś. Także na spokojnie, na spokojnie, jest wszystko ok. No i później były urodziny Pimpka. Ja miałam dodać już film w poniedziałek, niestety się nie wyrobiłam, bo wróciłam od lekarza bardzo późno. Jeszcze miałam parę spraw do załatwienia. Miałam dodać film we wtorek, też się nie wyrobiłam, bo nagle było a to z rodzinką tu, a tu na zakupy, a tu jeszcze coś tamten. I nagle patrzę, jest godzina 23, też się nie wyrobiłam.
No i urodziny Pimpka były, nie? No to świętowaliśmy. Nie nagrywałam też, bo była cała rodzinka i tak dalej. W ogóle bardzo mi się miło zrobiło, bo mimo że to były urodziny Pimpka, to też pamiętali o mnie i dostałam moje ukochane perfumki, które mi się akurat skończyły. Jujcyłam tam chyba mamie i Pimpkowi właśnie, że skończyły mi się perfumy, muszę pojechać, bo u nas na wsi nie ma sklepu z perfumami, nie? Muszę jechać do innego miasta i mówię, że no jak będziemy jechać tam przy okazji, to ja sobie perfumki kupię, no. No a że wszyscy wiedzą, jak pachnę i czym pachnę, bo zawsze wszyscy pamiętają, no to dostałam je na urodziny. Także się super, super cieszę. Jest to zapach, którego używam od 17 roku życia, jak mnie pamięć nie myli, więc bardzo, bardzo długo. I to jest po prostu każdy mnie z tym zapachem kojarzy. Versace Blue Jeans. Genialny zapach. No także tak wyglądał nasz tydzień. No i co? No i jestem przemęczona. Oziębła, zaziębła, zziębła, zziębnięta, tak się mówi. I ledwo mówię, strasznie mam zatkany nos. No także słuchajcie, tyle ode mnie. Tak wyglądały moje i Pimpka urodziny. Pimpka to tam nie za dużo widzieliście, więc przepraszam. Teraz jeszcze mam spotkanie z babcią jedną, bo dopiero w sobotę mogła się spotkać, więc trochę jeszcze mnie tych spotkań czeka. Jeszcze mam parę innych spraw prywatnych do załatwienia, ale spokojnie. Już wracam do nagrywania, już w końcu będę fizycznie w domu, więc będę mogła montować i nagrywać. Bo najgorzej jest, jak masz wszystko nagrane, tak jak teraz, a nie masz kiedy tego zmontować, bo cię nie ma. No. Także już nie przedłużam. Dziękuję za wszystkie życzenia wspaniałe, cudowne, które zostawiliście, wszystkie wiadomości, komentarze, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy tutaj na YouTubie. No i no, żyjemy dalej. Bye, bye.